Witajcie, Era Wodnika. Wielkie energie spływają na Ziemię, czy też przybywają na Ziemię. Kochani, bycie ludźmi w tym stuleciu nie jest łatwe. A jednak wielu ludzi chciało przyjść tu w tym czasie. Dlatego właśnie populacja ludzi na świecie jest tak duża. Teraz jest tu więcej dusz niż kiedykolwiek na naszej planecie. Żyliśmy w niskiej, sprawiającej ból wibracji trzeciego wymiaru, gdzie wolna wola pozwala być tym, kim nie jesteśmy. A teraz, gdy już całkowicie doświadczyliśmy ciemności i tego, co nie jest miłością, nadszedł czas, aby to zostawić, podnieść się ponad poziom zamętu, nienawiści i podziałów, w jakich byliśmy zanurzeni. Nadszedł czas, aby przywrócić wibrację miłości. Dni nieporządku i chaosu się kończą. Wielkie objawienie życia w tym ziemskim doświadczeniu polega na tym, że wszystko to, co się wydawało ważne, wszystkie dążenia do sprawowania władzy nad innymi, dążenie do kontroli i samozaspokojenia, dążenie do dóbr doczesnych i pieniędzy zostało dokonane pod fałszem paradygmatów w obrębie iluzji. I wspaniale, że dysfunkcyjne zachowanie jest wykrywane i przetwarzane. Wspaniale, kiedy gwałtowne działania innych są postrzegane takimi, jakie po prostu są, jako narzędzia edukacyjne dla naszego przechodzenia w miłości i świetle. Następuje przebaczenie. Ramy czasowe strachu i miłości szybko się rozchodzą. Ci, którzy są głęboko zakorzenieni w grze, których ego upaja się mroczną, fałszywą narracją o śmierci i zniszczeniu, coraz głębiej popadają w zamieszanie ciemności. A ludzie, którzy są gotowi do opuszczenia symulacji ziemskich namiętności i mrocznych pragnień, tej planszy gry dla ego, wznoszą się ponad bitwą i zniszczeniem ludzkości. Wielkie energie przybywają na Ziemię, aby nam pomóc w naszej podróży. Nasza karma wciąż nas prześladuje, kiedy zachowujemy się niewdzięcznie, ale z każdym dniem prześladuje nas coraz mniej. Miłość przejmuje kontrolę, kiedy pozbywacie się swoich fałszywych przekonań. W swojej boskiej istocie jesteście miłością, światłem i prawdą. I w swoim sercu wiecie, że najlepsze dopiero przed nami. Wdzięczność wam wszystkim.